jedenastego listopada, święto niepodległości, wolności naszego kraju. Bardzo dziękuję za te obchody w Glinojecku, za wspólny marsz, wspólną modlitwę wszystkim uczestnikom, organizatorom. Dziękuję panu dyrektorowi Domu Kultury wraz z pracownikami, motocyklistom, pocztom sztandarowym, strażakom, grupom młodzieżowym, harcerzom, grupom parafialnym i tym wszystkim, którzy byli tutaj razem z nami. Wierzę w to, że wspólnota, zgoda, wspólne budowanie będzie nam sprawiało radość ze świętowania, ale i też każdy dzień będzie wypełniony tym, co najważniejsze, czyli uczciwością, prawdą, która jest każdego dnia potrzebna w Glinojecku, w naszej gminie i w całej Polsce.
Jak co roku przyłączamy się z harcerzami do obchodów jedenastego listopada. Jest to dla nas bardzo ważne święto. Podkreślamy na zbiórkach w różnymi czynami, jak ważny jest dla nas patriotyzm, dla nas harcerzy, ale dla każdego oczywiście obywatela, każdego Polaka. Tutaj nasza inicjatywa glinojecka jest naprawdę czymś dla nas wyjątkowym. Staramy się robić duże rzeczy i ten pochód, ten marsz jest naprawdę bardzo fajnym wydarzeniem, w którym powinien uczestniczyć każdy.
Amen. Amen.
jedenastego listopada nasza społeczność gminy Glinojeck i parafii obchodzi uroczyście ten dzień Święta Niepodległości. Jest to nasza mała ojczyzna, która jest bliska naszemu sercu, ale myślimy też o tej dużej ojczyźnie, za którą jesteśmy odpowiedzialni. Dzisiaj każdy z nas zadaje sobie pytanie, czym dla niego jest ojczyzna. I myślę, że w tym marszu, który przeszedł ulicami Glinojecka, podczas modlitwy i liturgii, w której uczestniczyliśmy, każdy z nas w sercu sobie zadał to pytanie i odpowiedzieliśmy sobie, czym dla każdego z nas jest ojczyzna.
Eucharystia jest wielkim darem, który możemy ofiarować za naszą ojczyznę. To jest zadanie dla każdego z nas, aby też pamiętać w modlitwie za nasz naród. Bardzo serdecznie dziękuję na czele z panem burmistrzem Łukaszem Gapczyńskim za obecność, wszystkim władzom samorządowym, pocztom sztandarowym, druhom tutaj harcerzom, harcerkom, wszystkim też grupom parafialnym, rycerzom Jana Pawła drugiego, ministrantom, mariantom. Jeżeli kogoś nie wymieniłem, to bardzo przepraszam, ale wszystkim dziękuję bardzo za dzisiejszą obecność i modlitwę za naszą ojczyznę i wam, drodzy siostry i bracia, drodzy patrioci, za to, że jesteście i modlicie się za nasz naród. To jest wyraz pięknej, ofiarnej miłości do naszego kraju.
Boże, coś Polskę, Przez tak liczne wieki otaczał blaskiem potęgi i chwały.